Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, dla kolegi Deprzema MRDXO, specjalnie dla ciebie, jak poprawnie wykonać rimming. I jeszcze jedno, dawajcie mi tu przynajmniej 85 łapek w górę, dobijcie mi 8000 subów, bo już niedługo będziemy dobijać mi 8000 subów, a cel już prawie bliski, więc śpieszcie się, subskrybujcie mój kanał i tak dalej. I przy okazji pozdrowię wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam Miniszym Golden Boya, pozdrawiam Moszy, pozdrawiam Gabrysię Paruńską, pozdrawiam Kajdena Podłoga Białego, pozdrawiam Deprzemo, pozdrawiam MRDXO, pozdrawiam Projekt Loa, pozdrawiam Kartmanisia, pozdrawiam Noximusa, pozdrawiam Mikrofale, pozdrawiam Kajlif to ja, pozdrawiam Janca Żoka, pozdrawiam Pablo Kopczyka, pozdrawiam DJ-a Gangbalasa, pozdrawiam Gruza Szefika, pozdrawiam jego szybką betę, pozdrawiam całą ekipę Soków Magiecuna, pozdrawiam Kacieja, pozdrawiam Nigara, pozdrawiam Nigarsona, pozdrawiam Mikroarta, pozdrawiam Błażeja, pozdrawiam MRDXO, pozdrawiam OKWHOju, pozdrawiam Mariusza Marciniaka, N-N1P, pozdrawiam Kafela, pozdrawiam Omdelivers, pozdrawiam Pablo, pozdrawiam Xpextera, pozdrawiam ZZD Good, pozdrawiam Ricky Maru, pozdrawiam Tarnika, pozdrawiam Bartosza, pozdrawiam Pakigit, pozdrawiam Szymona Zas, pozdrawiam Daniel Kowalski, pozdrawiam Jadosa, pozdrawiam Hustlers Domain, pozdrawiam Kamyczek, pozdrawiam Rekin VK, pozdrawiam DJ-a Gangbalasa, pozdrawiam Profik 123, pozdrawiam Taza Mordobyczyk, pozdrawiam Maciek Stobiecki, pozdrawiam Anteczka Oficjala, pozdrawiam Pająka 1044, pozdrawiam Jakuba Szewczyka, pozdrawiam Kukazu, pozdrawiam Kubus XP, pozdrawiam Kuba Zanecki 5254, pozdrawiam Kuba Kropka, pozdrawiam Kolorowy Hefalum Bzygając, pozdrawiam Zabijakę 1234, pozdrawiam Kacpra, pozdrawiam Zakrętkę, pozdrawiam Kanarka 3152 i pozdrawiam Michała Miśka i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz słuchajcie. Zrobimy tak, to jest ten rimming. Mam tutaj potrzebne rzeczy, więc wkręcamy się powoli. Jedno wkręcone. Teraz drugie. Drugie wkręcone. Teraz trzecie.
Trzecie wkręcone i dobrze się trzyma. I teraz czwarte koło samochodu zabawkowego policyjnego. Proszę bardzo. Rimming wykonane w sam raz. Zobaczcie, jak wierciłem się tym śrubokrętem między te koła. I tak właśnie poprawnie się wykonuje rimming. Jeżeli nie wiedziałeś, jak to się robi, to strzel łapkę w górę i napisz pod spodem w komentarzu: dzięki Ci, Paweł, bardzo, że mi pomogłeś, bo sam nie wiedziałbym, jak to zrobić. Dziękuję Ci bardzo, jestem Ci dłużny, albo coś takiego, że jestem Twoim dłużnikiem i że naprawdę pomogłam Ci w tym problemie Twoim. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał Wam się mój jakże przefajny odcinek z poradnika, jak wykonać poprawnie rimming dla mojego kolegi MRD Access YouTube, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja Wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa, elo, pa, mordy, miłego wieczoru Wam życzę. Za chwilę będę nagrywał dla was Dream Zone, grę o miłości i może jeszcze zdążę na czas przed M jak miłość i to tyle. Pa widzowie, narka, papa.